Ile zarabiają tiktokerzy i... Szybki update. Nie, co wy tutaj był tylko po to, żeby wam pokazać. Dzisiaj w troszkę nietypowej scenerii rozpoczynam ten film. Yy, nie w moim pokoju z obdartą ścianą, tak jak mi pisaliście, tylko na stacji benzynowej. Bo zaraz jedziemy w trasę, coś załatwić. A pod koniec filmu dokładnie wam powiem, ile zarabiają tiktokerzy i twórcy internetowi. No głównie tiktokerzy, bo o youtuberach, znaczy o sobie mówiłem tydzień temu. A teraz zalewamy tą bestię. Jadę do Lublina, do babci i przy okazji coś bardzo ważnego załatwić. I zaraz dam wam bardzo fajny update, bo no nie sądziłem, że będzie taki odbiór niektórych rzeczy, ale to zaraz dopiero zobaczycie. Oh. Szybka przerwa na siku i na kawę. I zaraz jedziemy dalej, ale no, jeszcze wam kilka rzeczy zaraz pokażę. Szybki update jest taki, że przez ostatnie siedem dni, przez sześć dni, bo od piątku liczymy, w piątek wrzuciłem film i pierwszego shorta na pierwszą rolkę na TikToka, na, na Instagrama. I od samego piątku doszło mi ponad pięćset osób na mojego Instagrama. Ponad pięćset czy nawet sześćset osób mi doszło na Instagrama. Zaraz znowu wbijemy czterdzieści tysięcy obserwacji. No bo jak przestałem nagrywać, to naturalnie ludzie przestali mnie obserwować. I przez ostatni tydzień moje wszystkie rolki mają ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, co jest, pff, rozwala mi głowę. Także ja bym powiedział, że to jest bardzo dobry start tego, co tutaj zaczynamy rozwijać, tego, co zaczynamy tutaj robić. Ale no to jest dopiero start, to jest dopiero początek. Jest promising ten początek i to bardzo. Ale na YouTubie to wygląda już troszkę inaczej. Wiadomo, YouTube trochę inna platforma niż Instagram. Ale nasz pierwszy film obejrzało na ten moment pięćset pięćdziesiąt jeden osób. pięćset pięćdziesiąt, pięćset czterdzieści osiem osób i zarobiliśmy prawie trzy złote, bo dwa dziewięćdziesiąt sześć. No właśnie wam się tutaj bardzo ten film podobał. To znaczy wam, y, widzom, którzy no, byli ze mną, są ze mną od dłuższego czasu i kojarzę, czy wasze niki, czy wasze imiona i nazwiska, jak tutaj piszecie mi komentarze, to was po prostu już kojarzę. I bardzo fajnie i dziękuję wam za to, że dostałem y, wsparcie z tą, z, z tym nowym contentem i z tą nową rzeczą, którą tutaj y, rozwijam, bo mam tą taką wizję niesamowitą, jak wam mówiłem, y, która no cały czas mnie męczy i cały czas gdzieś to do mnie wraca, że, że muszę. Mam i update, szczerze wam powiem, że no jestem zadowolony, jak to na razie wygląda. Bardzo zadowolony. Mówię, nie spodziewałem się nie wiadomo czego. Nie spodziewałem się, że to od razu będą setki tysięcy wyświetleń, czy od razu miliony, bo tylko głupek by się spodziewał takich rzeczy. Ale no, jak na to, z czego, jaki transition robimy z bycia w stu procentach family friendly i z zrobienia jakichś scenek, czy jakichś YouTube'owych challenge'y, do, do trochę innych rzeczy i do dochodzenia, do docierania do starszych osób, to uważam, że, yy, że są to dobre wyniki. Bardzo mi satysfakcjonują te wyniki i mam nadzieję, że za tydzień dam Wam kolejny update tego, jak w następnym tygodniu będzie wyglądał nasz growth. Jak w przeciągu następnych dwóch lat nie uda mi się tutaj zbudować czegoś większego, jak te filmy będą miały po pięć wyświetleń, dziesięć wyświetleń, to wtedy już po prostu odpuszczę. Ale mam dwuletni plan rozwoju tego kanału i mojej marki, czy marki i mojego brandu Andy. E, dwa lata to dużo czasu, no ale jak sobie pomyślę, że jakbym przez ostatnie dwa lata ciągle nakurwiał te filmy, to, to pewnie byłoby zupełnie inaczej. I już może powoli zacznę Wam opowiadać o TikToku i o tym, jak cały ten biznes wokół TikToka wygląda. Później jeszcze usiądziemy przed komputerem i dokładnie Wam rozpiszę, w jaki sposób twórcy zarabiają, jakie to są pieniądze. Wiadomo, widełki, bo każdy inaczej zarabia. Są dwumilionowi twórcy, którzy robią świadczenia za barter i wolą pójść do restauracji i zjeść obiad za siedemdziesiąt złotych, niż wykonać rolkę za parę tysięcy złotych. Znaczy film za parę tysięcy. Już mówię rolka, shorts, TikTok, ale to wszystko jest to samo. Po prostu chodzi o, o krótką treść, o krótką formę. A są, są twórcy, którzy mają po siedemdziesiąt tysięcy obserwacji na TikToku, a zarabiają przeogromne siano. Niekoniecznie na współpracach, tylko na, na tym, co oni sprzedają i jaką wartość wytwarzają, bo to głównie o to chodzi. Takie mam przemyślenie, że to chodzi o to, jaką wartość ty dajesz twoim widzom. No rozrywka, rozrywka uważam, że jest wartością bardzo ulotną i bardzo krótkoterminową, że fajnie, że ktoś obejrzy, komuś humor poprawi. Mi to strasznie, mi to strasznie, jak zaczynałem, to było dla mnie taki cel, że właśnie jak ktoś mi napisze, o, zrobiłeś mi dzień, poprawiłeś mi humor, to, to, to mi tak oddawało taką, wiesz, satysfakcję tego, co robię, ale, no ale później, wiesz, z czasem to, no ile można, wiadomo, że to, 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 to ludzie tak napiszą pod wpływem emocji, po tym, jak obejrzeli ten twój film, który wrzuciłeś, ale no prawda jest taka, że, że nic to w ich życiu nie zmieniło. A no teraz będę wam, chciałbym wam troszkę inne wartości przekazywać, które no, może długoterminowo będą wasze życia zmieniały, a, a nie tylko po, pod wpływem, wiesz, wiecie, obejrzenia jakiegoś filmu.
Jedziemy najpierw do babci, jest godzina jedenasta, wypijemy z babcią kawę. Z babcią mam taki tutaj segment, że pokażę babci kilku tiktokerów, kilka filmów, które oni nagrywają i się babci zapytam, ile babciu myślisz, że oczywiście nie polskich, tylko zagranicznych, ile babciu myślisz, że tacy ludzie zarabiają z, z tych filmów? Eee, no i zabierzemy babcię do jakiejś restauracji może na pizzkę, bo no pamiętajcie o swoich babciach, dziadkach.
Oczywiście dla gościa naszego odcinka musi być jakiś prezent. Nie no, zawsze jak do babci przyjeżdżam, od jakiegoś czasu to jej kupuję kwiatuszki. Dzisiaj padło na... No to są hortensje i gipsówka. Wiem to stąd, że pani mi przed chwilą powiedziała.
Co on niesie? To jest żywe?
No a jakie ładne, co?
Ale śliczne. Myślałam, że to...
Wiesz co, to są hortensje i... Już zapomniałem, jak te drugie się nazywały, ale pani wyraźnie mówiła. Jesteśmy z babcią na pizzy i teraz babcia, mam dla ciebie bardzo ważną sprawę. Będę ci pokazywał filmy takich osób z internetu i, i będziesz musiała powiedzieć, ile myślisz, że te osoby zarabiają.
No to jest... To on jest?
Tak, to on jest.
No to cztery tysiące.
Złotych?
No, a to
To, to, nie, to, nie, to nie są Polacy, to nie są Polacy. Jak, W euro, no w euro.
w euro? No to dwa tysiące euro.
dwa tysiące euro. I co, pewnie podobnie, co, co ten chłopczyk myślisz?
No pewnie, że tak.
Podobnie.
Więcej nie.
Więcej nie? To to są no, multimilionerzy. Pewnie w setkach milionów.
No ja bym im więcej nie dała.
Więcej?
Tego już jak tam
No wiesz, liczy się to, do ilu osób możesz dotrzeć i to jak, jak, jaki impact wytwarzasz, jak, jak, jaką masz moc w tym, w tym internecie i, i do tych ludzi.
To jest, kochane, za, za wysokie progi na moje nogi.
Wróciłem na chatę i mam takie podejrzenie, że ten film będzie mega chujowy. Znaczy ja już to wiem, że ten film będzie po prostu chujowy i nudny, ale obiecałem sobie, że co tydzień będę wypuszczał film i niezależnie co wy tutaj widzicie, może to jedna osoba widzi, to ja po prostu chcę wypuszczać te filmy co tydzień. Ten będzie wyjątkowo słaby. Życie, życie, życie. No cóż, zdarza się. Za tydzień mam nadzieję, że uda mi się dobry zrobić, bo już mam nagrany, ale... Ale dobra, ten może będzie trwał z dziesięć minut. Trudno. Whatever. Siadałem przed komputerem i wam wyjaśnię, jak i ile zarabiają tiktokerzy. Nie jest to skomplikowane, ale już siadamy i wam wyjaśniam. Ten cały fragment z moją babcią był tylko po to, żeby wam pokazać, jakie postrzeganie mają na zarobki w internecie osoby, które nie siedzą w tym internecie. Natomiast młodzi ludzie, wydaje mi się, że to są abstrakcyjne pieniądze, bo to oczywiście są abstrakcyjne pieniądze, tylko to zależy od kilku czynników. TikTokerzy zarabiają z, zaczynając ze współprac, to to jest oczywiste, przecież wszędzie widzimy te reklamy. I w większości to są dobre reklamy. Bo teraz już przechodzą, może tutaj przejdziemy, przez agencje. Przez agencje reklamowe, które w jakiś sposób yy, narzucają ci to, co masz nagrać i to w jaki sposób klient oczekuje, że będzie jaki efekt. To znaczy, dostajesz cały, powiedzmy, scenariusz, <clears throat> może nie jeden do jeden tego, co musisz powiedzieć, tylko yy, to, jaką masz, jaką message, jaką wiadomość masz przekazać w tym filmie. No i oczywiście można jeszcze współpracę ogarniać yy, samemu.
Samemu. Ale łatwiej jest przez agencję, bo te agencje mają tych współprac X, Y, Z, czyli bardzo dużo i po prostu podsyłają ci: hej Andy, chciałbyś wziąć udział w tej i w tej y, kampanii reklamowej? Ja mówię, no chciałbym. No to wyrzucam im wycenę, tyle ile ja biorę za, za film i po prostu działamy, jeżeli klient mnie chce. Jeżeli mi klient nie chce, no to nie działamy. I, i tyle. I w następnym razem może coś podziałamy. Następnym produktem jest produkt własny, czyli jakieś, czyli jakieś koszulki, merch, nie wiem, torebki, kurcze, buty, whatever, co, wszystko, kartki, autografy, podpisy, wszystko cokolwiek możesz sobie tylko wyobrazić, tylko twoja kreatywność się tutaj w tym ogranicza. I tutaj jest troszkę inaczej, bo jak przychodzą współpracę przez agencję, no to agencje biorą jakiś procent, ale ty dostajesz tyle, za ile się wyceniasz. Ale jeżeli masz własny produkt, to oczywiście nie licząc jakichś podatków i zobowiązań innych, które masz jako obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, to z tego masz po prostu sto procent. No tylko, że to jest lekki ból głowy. Wiesz, z angielskiego headache, wiesz o co chodzi, że headache, że lekki ból głowy, no że wszystko musisz sam ogarniać, a jak nagrywasz film dla klienta, to tylko film nagrywasz i już rezultat cię za bardzo nie interesuje. No ale tutaj, jeżeli masz własny produkt, to budujesz markę swojego produktu. I to jest inne wyjście, które najlepiej jak twórcy robią i to, i to. Ale też są tacy twórcy po prostu, którzy są za bardzo kontrowersyjni, czy bluzgają, czy nie są family friendly, którzy nie mają tych współprac, a w jakiś sposób chcą się utrzymać z tego internetu i po prostu y, sprzedają koszulki czy jakieś inne produkty. No i jest trzeci jeszcze, pro, y, trzeci jeszcze odłam tego, w jaki sposób tiktokerzy zarabiają pieniądze, czyli to są live'y. Live'ów nie powiem wam, jakie to są pieniądze, ile zarabiają ci ludzie, ale no stary, widzieliśmy te live'y wszyscy, no tapujcie, tapujcie i tak dalej, i tak dalej. To to kompletnie sobie wyrzucam stąd. I te, te dwie rzeczy, stary, no to jest mo- te trzy rzeczy, znaczy bycie tiktokerem, twórcą internetowym, już nie mówię o Instagramie, tylko mówię o samym TikToku. To to jest, moim zdaniem, najlepszy side hustle, jaki możesz zacząć w wieku czternastu, piętnastu, szesnastu, siedemnastu lat. Ile tam masz lat, możesz zacząć nagrywać na TikToku, tworzyć content i później z czasem albo pójść współ- we współpracę, jak nie będzie współprac, pomyśleć nad jakimś merchem, koszulką, jak już będziesz miał oddanych fanów. Bo oczywiście jak ja bym zaczął sprzedawać jakieś koszulki, to myślę, że wiele osób by się na nie nie, nie zdecydowało. Bo autentycznie nikogo nie obchodziło to, jaki jest Andy, to, to, to jakie wartości Andy sobą reprezentuje, to, co Andy może ci ważnego przekazać, żebyś ty nie musiał sam popełniać takich błędów i tak dalej, i tak dalej. I to naprawdę, można z tego takie pieniądze zarabiać. No przecież są tiktokerzy, którzy sobie, nie wiem, kupują po x mieszkań rocznie. To są abstrakcyjne pieniądze, które mi i tobie by się nie śniły. Ale dobra, przechodząc do meritum. Nie będę was tutaj męczył, bo wiem, że ten film będzie nudny, słaby i Mało kontentu tutaj jest. Dlatego powiem wam, przejdę do tego, ile ja najwięcej zarobiłem w najlepszym miesiącu. To tak, musicie tutaj zwrócić uwagę na to, to co miesiąc nie miałem współprac. Zdarzało się tak, że w jeden miesiąc miałem x tych współprac, ale co miesiąc nie miałem takiego stabilnego źródła zarobku. I co za tym idzie, tą kwotę, którą wam powiem, to po prostu się nazbierało przez kilka miesięcy za nieopłacone faktury i po prostu zobaczyłem taką kwotę w jednym miesiącu na moim koncie. Nie będę się rozdrabniał, ile tych współprac miałem, za ile, ile, ile tu faktur zostało opłaconych, jakie świadczenia to były, ale to było około czterdziestu tysięcy złotych. Tyle zarobiłem w najlepszym miesiącu, w takim moim piku piku. W moim piku. W piku, jeszcze raz powtórzę, w piku. Czyli nie teraz, nie rok temu, nie półtora roku temu, dawno, dawno temu. Bo długo nie było mojego piku, dopiero będzie mój pik kolejny przede mną. Comeback is real. Dzięki, że to oglądałeś. Pamiętaj, nie poddawaj się, działaj to, co robisz i przemyśl tworzenie kontentu, bo to może być przyszłość niezależnie co robisz, czy jesteś hydraulikiem, czy, czy chcesz być mechanikiem samochodowym, czy, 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 czy I T jakimś gościem, czy cokolwiek innego chcesz robić. To tworzenie kontentu jest też twoją przepustką do szerszej ilości osób i szerszej, yy, szerszego grona klientów. Także pamiętaj, nie poddawaj się i comeback is real, co?